Siema, z tej strony Kieter. Zapraszam Was na kolejny odcinek, ale z Isaaca. <sighs> Jestem lamusem w tą grę. To jest moje drugie podejście. Drugie podejście. Lamy. I to bardzo. Nie? Idź pan, idź pan. Nie. No już, kurna. No to się zniszczę jeszcze. Gdzie wy? O kurna, to przeskoczyło niczym... Jo pitole, a to skacze tak. Hmm. Co uciekasz? No nie, dobra. Ja ginę zaraz. To się przyda. Shit. Jeszcze jest czarna moneta, czyli pięć. Dobra. Okulary? Mhm. Co to da? O, że mam dwa. Że mam dwa pociski. Dobra. To będę lepiej trafiać. A czekajcie, co to jest? Co to kurna jest? Nie chcę tego otwierać na razie. To jest trzy. O kuźwa. O kuźwa. Dobra, idź mi. Idź mi. Ale tutaj gangejmy. Dobra, zjadam to. Nie. Pieniążek. Hihi. O kurna. To strzelam. A to ma długi coś. Zabił. Idź mi. Dobra. Nie. Ale ja muszę jechać prosto. Dobra. Bierzemy. Czy są X? Czy są X? To jest trudne do zauważenia. Dobra. Bo te pieniążki są. Jak będę miał piętnaście tych monetek, mogę iść se do tego. Do shopu. To jest bosik. Ej, to jest bosik. No nie no, to nie jest taki, aż taki bosik. Dobra, zabijmy to. Nie. Ja się stary nie dam. Aż tak łatwo. Klucz? Ej! Easter egg. Są dwie bomby. O kurna! Zły ogień. Ogień. Weźmiemy kartę i tak nie wiem co robi, ale na bosiku to, to wykorzystam. Gdzie jest bosik? Tu.
La la la. Byg. Serce. Dobra, może nie aż takie serce. Um, się zablokował. No to w kółko. On śpi! Nie, nie, y, ja cię lubię. Nie! Czemu? To jest dziwne, to jest dziwne. Czemu to aż tak? Loto! Idź mi. Ała! Zawsze musi się krew polać, nie? Spieprzaj. Idź mi! Idź mi! Idź mi! O! Fuck! Fuck! Nara. Co to jest? A wziąłem. Nic. Easy clash. Dobra. Na drugim jesteś. Jest gituwa. Gdzie iść? Dobra. Jestem ze szkoły taki, wiecie. No kto to się nazywa? No, wy wiecie. Jak? Co miał okulary? Co się... Kujon. Dokładnie, ja jestem kujonem. Nu, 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 nu. O, wiem co to jest. Weźmy. Weźmy to, bo i tak nic innego nie mogę tutaj wziąć, no to weźmy to. Spacja! O, o kurna. Nie! Ale ty kurna, muszko, ty kurna. Też. Ty też. Nie. Pieniążek. O to kurna. Dobra, Matrixa trzeba robić. Nie, nie. Dobra, Matrix nie zadziałał. Nie ma żadnego iksika. To już jest bosik. Ale ja nie chcę jeszcze na bosik. To jeszcze jest. To oni uciekają i one, one są w sumie spoko, ale po czasie wybuchają. I to jest słabe. O kurna.
Dobra. Kluczyk. Ej. Spróbujmy. Dupa. No i tak mam trzy jeszcze. Co to jest? Jest to... Nie no. Nie muszę dać. Jeszcze nie chcę. O kurwa. To dopiero gdy mnie widzi. O. To, to będzie ciężkie. A nie. To nie będzie ciężkie. Mam bombę. Nie ma żadnego ksika, nie? Uuu. Uuu. O, o, well, well, well. A tak to sobie mogę bić. Dobra. Co ja byśmy mogli teraz pójść? Przed bozikiem. A nie, jeszcze tutaj. O, o. Um, Steve Joe. O! Ej, sam dostał! Sam dostał! O, on kładzie. A ty mnie bijesz? Czy tylko bomby? Jak bomby, to w sumie spoko. Bij. Dobra, co to kurna jest? Ja teraz to patrzę. Co to jest? To jest sklep. Oj. Co? Co kurna? Masz pieniążek. Kompas się przyda. Do czegoś. Nie wiem do czego, ale do czegoś tak. <coughs> Do czegoś na pewno się przyda. Do czegoś. O nie! Monstorio. Co to jest? Dobra. Dobra. Trzeba na spokojnie. Na spokojnie. Chillera i Utopia. O! Wal, wal, wal. Jest. Nie, tak tego nie zdobyłem. Dobra, co to jest? Mam igłę. Nie mam już okularów.
A mam czarne serce przynajmniej. Przynajmniej chociaż to. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra. Tu mam bas. Dobra. Idziemy tutaj. Yy, spacja. Uuu, oj, dobra, to było dobre. To było akurat zarąbiste. Co zrobiłem? Od razu tutaj. Co to są? Znowu okularki. Co to jest? Ja mam śmieszne okularki. U, u, u. Dobra. U. To, yy, też nie muszę. Tu jeszcze są dwa. Kurde. A nie, to jest wyjście. Czemu to się zakopało, no? To na szczęście jeszcze jest Ezik. O kuźna. O. Co to kurde jest? To jest... Nie chcę. O, to jest to! To jest to! To jest... Oła, oła, dostałem, dostałem. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra. Jednego to S, ale... Monetka. Kurwa. Nie. Na razie. Trzeba to bić! Trzeba się cały czas bić. Nie mogę tylko uciekać. Ale to... Co to jest? Fuck you. <coughs> O kurna. To serio? A! A! Dobra, to się zgaszę. To chyba mnie bije. U, dobra. Spie... O, chodź. O nie. Nie! Ty kurna.
Ja tak przypomnę to z wami. A nie, dobra, to wszystkiego sobie. Dobra. Dużo zużyłem. Syk. Do bossa ja chcę iść. Na razie nie chcę iść, bo ja mam mało serca. Ja idę po te serce. Ja to umrę. A to jest te. To tylko Azazel chyba może przyjść. Co wy? Wie, co to jest Azazel. Tak, dokładnie. Gdzie jest te? Tu jest serce. Muszę. Chociaż jeszcze pół, ale muszę. Co to jest? Bombę. No dobra. Wiecie. Bombę. To bombę. Bomby się przydadzą. Do czegoś. Dobra. <clears throat> O nie, mogę zginąć, mogę zginąć. Spacja! Dobra, to go uderzę? Dobra. Muszę tam podejść. A to mocno dostaję. Mało to dostaję. Spieprzajcie. Ginę. Ale serio, ja ginę. Spieprzaj. Spieprzaj. Dobra, ginę. Fajnie było z wami. Na tym sejwie. Dokładnie. <clears throat> Cóż. To byłoby na tyle, więc pa, nara i cześć.